Didn't know I was looking for love till I found you. Didn't know I was looking for love till I found you, baby.
Strefa stylu RAM. Zdrowo. Radio RAM. Strefa stylu RAM.
Teraz będzie bardzo zdrowo. Marek wszedł do studia, od razu się wyprostowałem, by się nie garbić. Witaj, Marku. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam wszystkich słuchaczy Radia Ram.
Marek Bednarski ze szkoły jogi www, Fabryka Energii.pl, ale rozumiem, że nie na stronie internetowej odbywają się zajęcia.
Nie, jak najbardziej na Świętego Antoniego 2/4 Wrocław.
Czy możemy coś wspólnie sobie tutaj dzisiaj poćwiczyć?
Jakbyśmy się upadli? Jak najbardziej.
Jakbyśmy się uparli. Pytanie trochę prowokacyjne, bo wydaje mi się, że jako nauczyciel jogi często, często spotykasz się z takimi pytaniami i oczekiwaniami, że pierwsze spotkanie, prawda, tutaj zupełnie nieprzygotowani fizycznie, nieporozciągani ludzie chcieliby już wykonywać jakieś strasznie skomplikowane figury i wyrzeźbić sobie ciało jak Iggy Pop. A tymczasem chyba nie jest to takie proste.
Nie jest i to właśnie też zaskakuje ludzi. Niestety dużo ludzi myśli, że warto tak mocno się rozciągnąć, wtedy może dojść do kontuzji, więc lepiej stonować trochę, ale pierwsze zajęcia pod okiem dobrego instruktora pokazują, gdzie mamy sztywności ciała i od razu pokazują nam, jakie mamy ciało. Poznajemy od razu siebie dzięki temu.
No bądźmy dalej tacy jednak niecierpliwi strasznie i powiedzmy sobie szczerze i od razu i bez ogródek, mimo że chcielibyśmy zareklamować jogę jak, jak najszerzej, bo wydaje nam się, że to dużo pozytywnej energii i dobrze, żeby się ruszać i zadbać o swoją duchowość. A kiedy możemy spodziewać się pierwszych efektów? Będąc dalej niecierpliwymi.
Zależy, jakich efektów oczekujemy. Z pewnością, jeżeli oczekujemy, że założymy sobie zaraz nogę za głowę, to nie tędy droga, ale na pewno po pierwszych zajęciach, jeżeli po nich wychodzimy, czujemy się zrelaksowani, czujemy się tak pozytywnie naładowani energią, tacy właśnie fajni. I to jest pierwszy efekt. Pierwszy tydzień praktyki, pierwszy miesiąc praktyki powoduje, że czujemy się mniej obciążeni, tacy mniej zdołowani, tym przeciążeni.
Trochę jak po masażu, nie wiem, tak sobie zaryzykujmy stwierdzenie.
Tak właśnie, jak najbardziej. I fajne jest to, że właśnie po masażu jakiś efekt utrzymuje się dosyć krótko, a po jodze, jeżeli dobrze popraktykujemy takie 60 minut, mamy efekt nawet do 3 dni takiego właśnie fajnego naładowania.
Czy można wyciągnąć dla siebie coś dobrego z uprawiania jogi, chyba można tak powiedzieć, uprawiania, tak?
Tak, można.
Ćwiczenia, praktykowania jogi i na przykład, bo tutaj spotkałem się z taką propozycją oto internetową, że jest strona yogatoday.com i oni tam publikują codziennie takie zajęcia 60-minutowe.
Praktykowania używa się.
Czy to rzeczywiście można sobie przed telewizorkiem, jak kiedyś za przeproszeniem z VHS-u odpalić jakąś znaną aktorkę i poćwiczyć? Czy po prostu nie róbcie tego, nie strzelajcie sobie w stopę, drodzy słuchacze?
Drodzy słuchacze, nie strzelajcie sobie w stopę.
Mhm. Czy co, można sobie krzywdę zrobić, tak?
Generalnie jest tak, że trafiają do mnie ludzie, którzy przez dłuższy czas ćwiczą z książki, ćwiczą z kaset, a później mi zajmuje pół roku oduczyć ich pewnych złych nawyków, złego ustawiania ciała, a jeżeli ktoś sobie tak 3 lata poćwiczy, to potrafi sobie tak zdeformować ciało, że dużo później roboty na zajęciach, żeby taką osobę z powrotem ustawić, żeby miała proporcjonalne ciało, równo rozciągnięte i żeby ta joga przede wszystkim prowadziła ją do zdrowia, a nie do jakiegoś wyczynu. Joga to nie jest sport.
Mhm. To nauczyciel to dużo musi wiedzieć o ludzkim ciele chyba.
Cały ogrom wiedzy. Generalnie od dobrych 8 lat cały czas siedzę przed atlasami anatomicznymi, cały czas to studiuję i tak samo te wszystkie kursy, które robię, tam obowiązkowo mamy egzaminy z anatomii, także oprócz tego ogromu wiedzy anatomicznej również cała filozofia Indii, cała filozofia na temat jogi.
Mhm. Słuchaj, a jak jest z nauczycielami jogi w naszym pięknym kraju?
Ogrom.
Jest trochę tak jak z psychoterapeutami, że każdy może sobie otworzyć taki adres i nauczać? Czy macie jakieś stowarzyszenie, gdzie można sprawdzić, czy na przykład Marek Bednarski ma na to jakiś papier?
Generalnie niestety w Polsce jest tak, że uczyć może każdy.
Mhm.
Każdy może sobie napisać, jestem instruktorem jogi i nad tym strasznie ubolewam. Na szczęście jest coś takiego jak Polskie Stowarzyszenie Jogi, jest Polskie Stowarzyszenie Jogi Iyengara i te instytucje kształcą nauczycieli i do tych nauczycieli warto pójść, to są rzetelni nauczyciele, osoby, które posiadają taki dyplom tych stowarzyszeń, na pewno są wykwalifikowani do tego, aby uczyć jogi.
Twój stopień zaawansowania obecnie na rok 2010?
Obecnie nazywa się Introductor 2.
Czyli to właśnie po 8 latach biegłego studiowania i też pewnie po kilku egzaminach, bo pewnie też jak, nie wiem, w tai chi czy w innych sztukach przyjeżdża jakiś taki chłodnym okiem patrzący egzaminator, czy aby na pewno ten Marek tutaj w Polsce dobrze naucza?
Tak.
Tak dobrze się domyślam?
Dobrze się domyślasz i egzaminy są bardzo surowe. Po egzaminie nie oczekujemy jakichś pochwał, wręcz jest dużo nagany, żeby być jeszcze lepszym, także jest to dużo pracy, dużo kursów i oczywiście są ci nauczyciele, którzy są w tej drabince stowarzyszenia wyżej od nas i oni cały czas kontrolują sposób, w jaki uczymy. Do tego są jeszcze certyfikaty wydawane w Polsce, aby uczyć zgodnie z metodą Iyengara. To jest taka najpopularniejsza metoda jogi w Polsce, w ogóle na świecie.
Mhm.
I taki certyfikat na przykład posiadam.
O tym, jak zacząć i dla kogo jest joga już za chwilę, po krótkiej muzycznej przerwie.